Właściciele zostawili jedną rzecz. W sensie mamy jedno znalezisko. Jest to zdjęcie z pielgrzymki z tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku. Patrzcie na to. Stwierdziliśmy, że totalnie to zostawiamy. Zostałam sama, bo Arek dzisiaj ma pracę i przez kilka najbliższych dni będzie pracował. Więc ja pomału będę sobie tutaj działać i czekać na drabinę, która miała przyjść dzisiaj, ale przyjdzie za dwa dni. No i co? Spróbujemy sobie rozwalić dalej ścianę w tym pokoju. Chcemy sobie tutaj zbudować swoją sypialnię, więc ten pokój jest pierwszą rzeczą, którą chcemy tutaj skończyć. Żeby mieć gdzie mieszkać po wakacjach po prostu, a nie w wanie przed domem. No, więc co? Dalej będę burzyć. I tyle. O, o. O Boże, moja ręka. A, tutaj jest kostka czerwona. Oszukane są te ściany kamienne. Wszędzie miał być kamień, a wychodzi na to, że jest czerwona kostka i kamień. I tak trochę nie ma co z tym zrobić. Ale teraz właśnie o tym pomyślałam, że okej, ja to robię sama, w sensie bez Arka, ale ja kuję, a Arek będzie <laughs> wynosił ten gruz cały. Myślę, że to jest e, dobre połączenie, co? Dajcie znać, co ty myślicie, czy taki podział obowiązków jest dobry. Ja kuję, Arek wynosi. Uważam, że jest okej. Okay.
Znowu mi wleciało za koszulkę. O Boże. Chyba koniec na dzisiaj. Prawie skończyłam tę ścianę. Mam jednego bąbla. Sobie przycięłam skórę jak łomem. Chciałam zrobić przeciwwagę. No. Uff. Ale się zgrzałam. Jeszcze lato się nam zaczęło. I mamy lampę. Wróciłam. Dzisiaj nie wiem, ile dam radę zrobić, bo rano pływałam. E, może się okazać, że, że niewiele. Ale z dobrych informacji to dzisiaj jest ostatni dzień, kiedy jestem sama, bo Arek dzisiaj kończy już swoją pracę, więc od jutra już będzie. No i jutro też już musimy się zacząć chyba pakować, no bo za kilka dni musimy się wyprowadzić z domu, więc, więc wszystko naraz. Remont, yy, pakowanie, wybory, wszystko naraz. No ale nic. Dobra, to co? Jedźmy z tym. Pootwierane są wszystkie okna na oścież i ani trochę nie ma przeciągu. Widzę, że ten cały kurz poleciał na zewnątrz, co oczywiście jest dobrze, ale musimy się starać, żeby nie, nie kurzyć cały dzień, a na pewno na przykład nie wieczorami, no bo ludzie dookoła nas mieszkają, więc na przykład jak rozwieszą pranie na zewnątrz, no to żeby jednak na dzień dobry nie było ono zakurzone i żeby sąsiedzi się nie denerwowali, bo sąsiadów mamy super. Naprawdę sąsiadów mamy ekstra. Każdy przychodzi, wita się, gada. Jak mnie tylko przez okno tutaj widzą, że ja pracuję, to od razu mi machają i ola i się tutaj witają i tak dalej, więc sąsiadów mamy super, więc nie możemy im kurzyć. To jest trochę ciężkie. <laughs> No.
My love is roaring that heavy song. It's been way too long since I almost caught her.
Wróciliśmy na budowę po kilku dniach nieobecności, bo wyprowadzka, wybory i to wszystko tak się bardzo skumulowało, że nie mieliśmy czasu na to, co się tutaj dzieje. Ale tak, musieliśmy się wyprowadzić z naszego mieszkania, no bo zaczyna się sezon wakacyjny, a w Hiszpanii sezon wakacyjny to ceny mieszkań po prostu są z kosmosu. I tyle, co my płacimy za miesiąc, to kosztuje tyle tydzień. Więc obecnie <laughs> mieszkamy w wanie pod domem. Ubrania mamy w wanie, reszta rzeczy mamy w domu, tam nawet mamy z tyłu kwiatki, więc, więc no. Ale co, czekam na Arka, bo on musi zobaczyć, co ja tutaj zrobiłam. Zaczynamy pracę. Chcemy trochę rozładować naszych emocji młotem, więc, więc no. A i jeszcze przyszły nam takie, dzisiaj kupiliśmy sobie takie profesjonalne maski, więc, więc mam nadzieję, że żaden kurz już i pył na pewno na mnie będzie straszny. Idzie Arek!
O wow. <laughs> Ej. O wow. Ej, sama to zrobiłaś, jestem pod wrażeniem.
Fajnie?
Mega. Mam drabinę dla ciebie w prezencie w takim razie. <laughs> Za usługi.
Za usługi?
Za usługi yy, rozpierdzielenia tynku.
<laughs>
O kurde. Ej, lecisz z tym. Nieźle.
No. A mam dla Ciebie jeszcze taką informację, co zostało nagrane.
No.
Więc mam na to świadków, że tak powiedziałam.
No.
<laughs> Tak.
Że ja mam gruz posprzątać.
Ja burzę, a Ty wywozisz gruz.
Ty burzysz, ja gruz noszę.
O wow.
Tada!
Śliczna.
Do samego sufitu będziesz miała.
Jestem ciekawa, jak ja tam na górze będę to odblokowywać.
Nie wiem, ale gramy. Co robimy?
No jest do robienia albo ta ściana. Skoro mamy drabinę, to można już rozwalać sufit.
Dobra. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. <laughs> Dobra, co bierzesz?
Już? Sufit.
Dobra.
Ale pomożesz mi to rozłożyć?
Nie.
<laughs> To jest w ogóle pusta przestrzeń.
No tak. To jest tak, że są małe deseczki i na to jest tynk nałożony jako podsufitka. To jest wszystko przybite z jednej od dołu do, des do belek, a na górnych belkach masz drugą warstwę desek. A pomiędzy nimi są martwe, wysuszone szczury. No tak.
These days, do a rock and roll, Lex account a blue face. The whole world know my name off a mixtape. I still got the same brother since sixth grade. G-Wagon red seats, we on Biscayne. Trips to the Florida Keys, we imported these. Thanking God for the life he afforded me.
Oh.
All this jewelry on my body, I can
Widzę te komentarze.
Mhm.
Czemu nie używacie młota pneumatycznego?
Bo nie mamy prądu. Okazało się, że dla mnie jest to trochę za ciężkie. Trzymanie non stop rąk w górze i walenie. Więc Arek się wziął do roboty! I idzie mu to szybciej.
Zastanawiam się,
No.
jakie to jest zdrowa deska.
No.
Wiesz co? Spróbuję czegoś innego. Proszę, młotek królewno.
O Jezu, tam coś chyba jest zmarłego.
Jeszcze nie.
No a to?
Co? Nie. Wszystko okej, Kasia.
Nie no, już byłby. Już by wyszedł. Dobra, to idziemy dalej.
Trup jakiś wyleciał.
Co? Co wyleciał?
Trup chyba.
Trup?
Tak. O tu.
Czego trup?
A nie, to kupa jakaś. Czy to trup?
Może kupa.
Znalazłam kukurydzę. Zobacz.
No to znaczy, że był szczur, mysz.
Patrz.
A?
Myślę, że to nie był szczur. Myślisz, że to był szczur?
Mógł być. Hola. Co ty robisz?
Ustawiasz ostrość.
Nie, nagrywam cię.
Modlę się do sufitu, żeby szybko spadł.
Do roboty.
To chyba jest satysfakcjonujące, co?
Słucham?
To chyba jest satysfakcjonujące.
Mhm.
Jak tak łatwo odpada.
Kasia!
Prawie jak u mnie.
O, o, tu trochę za blisko.
Czemu?
No żeby nam ściana nagle tutaj nie odpadła.
To jest w ogóle mój największy strach podczas tej budowy, czyli ta ściana.
Bo ją też będziemy wyburzać, bo tutaj będzie inne okno. Dobra, nie zdradzam szczegółów na razie.
Nie, chcemy tu zrobić jedno okno, a nie dwa, tak jak teraz mamy. Natomiast ta ściana jest, jest jaka jest.
Jedno duże. Chyba jest taka sama jak to. Ej, Kasia.
Może...
Jesteś gotowa na to? Nie, użyję młota.
Nie, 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 nie. Więc nie możemy używać żadnych mocnych narzędzi na tę ścianę, żeby ona nam nie gruchnęła, ale za kilka tygodni nie <laughs> będziemy musieli to zrobić, bo musimy tutaj postawić ścianę ceglaną, żeby wstawić tu nowe okno, takie duże. A tą ścianę będziemy przesuwać.
Mogę? Teraz ja?
Tak. Miałeś w drugą stronę to robić chyba.
O, o. No. I trochę delikatniej, co?
Tak, weź.
Mogłem szybę wybić. Ale fajnie było.
No.
Zasubskrybuj kanał.
<laughs>
Mówiłem, że to jest przyczepione do belki? Proszę bardzo.
Uważaj, bo jestem z tyłu. <laughs> Brawo. Jesteś silny. Jest dziewiętnasta dwadzieścia. Kończymy. Ojej.
No dobra. Niestety dzisiaj mało zrobiliśmy. Ale powolutku.
No ale szukaliśmy prądu.
Niestety nie znaleźliśmy.
No, bo ostatnio kilka dni pada, jest pochmurno i nam słabo ładuje akumulator w wanie.
Jak to mówią, van life.
Więc tak.
Ale i tak, Kasia.
Więc tak. Jutro to skończymy.
Tak. Mam nadzieję.
Okej.
Ale byłoby super.